Obecnie zainstalowałem polskie przekłady Pisma Świętego, jakie są dostępne dla tego programu. Mamy więc Biblię Warszawską, Biblię Gdańską, Biblię Nowego Świata, to jest Świadków Jehowy, oraz katolicką Biblię Tysiąclecia. Oprócz tych przekładów, kiedy w oknie Biblii są minimum dwa przekłady, pojawiają się automatycznie dwie nowe zakładki. Jest to równoległe wyświetlanie przekładów oraz porównywanie przekładów. Zakładka wyświetlanie równoległe pozwala nam wyświetlić do 4 przekładów Pisma Świętego. Zmieńmy więc je na polskie przekłady, więc w pierwszym oknie wyświetlimy Biblię Tysiąclecia, w drugim powiedzmy przekład Nowego Świata, Świadków Jehowy, w trzecim Biblię Gdańską, w czwartym Biblię Warszawską. Możemy teraz powiększyć okno biblijne, więc klikamy na ikonkę B. W tym momencie widzimy tylko właśnie okno biblijne. Możemy teraz wybrać jakiś werset, na przykład z Ewangelii Jana, pierwszy rozdział, i porównując tutaj różne przekłady, widzimy, że we wszystkich chrześcijańskich przekładach mamy słowo Bogiem odnoszące się do Jezusa przez duże B, natomiast u Świadków Jehowy jest to właśnie w przekładzie Bogiem przez małe b.